Prezydent RP Karol Nawrocki wszedł drzwiami i oknami do polskiej polityki. Lada dzień będziemy mieli pierwszy miesiąc, pełny miesiąc prezydentury Karola Nawrockiego, a pan prezydent jest chwalony za swoje działania przez coraz większą grupę publicystów. Nawet w lewicowo-liberalnym tygodniku Newsweek ukazał się komentarz redaktora naczelnego, w którym czytamy, że jeżeli tak dalej, tak silnie, tak potężnie będzie działał Karol Nawrocki, no to reelekcję w roku 2030 ma jak w banku. Prezydent Karol Nawrocki zawetował już kilka ustaw.
Ja swojego zdania nie zmieniam i zamierzam wykonywać swoje zobowiązania.
Tempo wetowania przez Karola Nawrockiego jest ekspresowe, ale to nie chodzi o to, że Karol Nawrocki chce po prostu tak na siłę, byle każdy projekt wetować dla tego rządu. Karol Nawrocki każdy z tych zawetowanych projektów bardzo dobrze uzasadnia. Na stronie Kancelarii Prezydenta mamy bardzo mocno, szeroko rozpisane uzasadnienie wet prezydenta oraz kolejne propozycje. Kontrpropozycje od pana prezydenta do tego, co zostało zawetowane. Takiej prezydentury, takiego początku jeszcze nie było. Ale jaki się z tego jeszcze jeden wniosek wysuwa, szanowni państwo? Wniosek, który dotyczy Donalda Tuska, premiera Donalda Tuska, szefa rządu. Tor przeszkód, jaki stawia Karol Nawrocki i jego kancelaria dla ekipy rządzącej, dla formacji rządzącej, to jest naprawdę potężny tor przeszkód. To nie są zwykłe płotki do przeskoczenia. To są płotki, które stoją w labiryntach, gdzie czyhają pułapki. No ale Donald Tusk po prostu musi chyba się wziąć do roboty. O tym ten materiał, o tym, jak trudno Tuskowi będzie rządzić z Karolem Nawrockim jako prezydentem. Jedziemy, szanowni państwo, ale jeżeli mogę was poprosić, to dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgów i jeżeli mogę was bardzo gorąco poprosić, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia dla was komentujemy polską politykę. I jedziemy, szanowni, kochani widzowie, z tym tematem. Kilka wet w tydzień pana prezydenta Karola Nawrockiego, weto do ustawy wiatrakowej. Omawialiśmy to tutaj też szeroko na kanale Analiza Polityczna, jaką pułapkę tutaj chcieli postawić prezydentowi rządzący, tak? Nie podpiszesz tej ustawy wiatrakowej, to prąd będzie drogi. No to teraz rząd musi się spieszyć, bo nie chcą przyjąć chyba projektu pana prezydenta w sprawie obniżenia cen energii, więc rząd ma problem, rząd musi gnać. Było nie grać z panem prezydentem w kotka i myszkę. Ale kilka projektów ten prezydent Karol Nawrocki też innych ważnych zawetował. No między innymi zawetowany jest projekt, ja to tak bardzo ogólnikowo opowiem, dotyczący magazynowania rezerw gazu i ropy przez państwo polskie. Rząd chciał, żeby to też mogło się odbywać poza granicami kraju. No moi drodzy, czy to rzeczywiście jest sprawa bezpieczna, żeby nasze strategiczne Rezerwy ropy i gazu były magazynowane poza granicami Polski. Przecież to jest absurdalne, szanowni państwo. Bach, weto prezydenta Karola Nawrockiego. Nie będzie magazynowania poza granicami Polski. Co wy chcecie zrobić? Ostatnie weto z czwartku, przepraszam bardzo, z piątku pana prezydenta Karola Nawrockiego dotyczy tak zwanej tej ustawy Kamilka. Chodzi o to, że pan prezydent nie zgadza się na złagodzenie przepisów mówiących między innymi o tym, żeby te osoby, które opiekują się małoletnimi, były zwolnione z takiej konieczności przedstawienia zaświadczenia o niekaralności. Już szybko zareagował na to minister Żurek, że proszę bardzo, my chcieliśmy to ułatwić, żeby ci ludzie, nie wiem, mundurowi, żołnierze nie musieli stać w kolejkach. No, będą stać w kolejkach dalej, jeżeli chcą pracować z dziećmi. To jest manipulacja, bo o ile na przykład w przypadku rzeczywiście do oficerów, pracowników służb mundurowych, którzy chcą opiekować się dziećmi, uczestniczyć w koloniach, no to rzeczywiście możemy domniemywać uczciwość i brak karania. No to jednak występuje jednak cała paleta innych ludzi i to o nich chodzi. O zawetowanie tej ustawy wystąpiły liczne organizacje prawnicze, ale też Rzecznik Praw Dziecka. Rzecznik Praw Dziecka powołana przez obecną koalicję rządzącą. Pan prezydent tutaj powiedział nie, zawetował projekt i nie ma co manipulować tutaj. Jejku, że ktoś będzie musiał postać w kolejce. Już tam zauważyłem, jest taki wpis do tego, że tutaj chyba Karol Nawrocki przesadził, napisał publicysta Łukasz Warzecha, no przecież to już jest jakby po złości. No nie jest po złości. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo dzieci, to rzeczywiście może ktoś pójść i postać w kolejce, żeby wziąć zaświadczenie o niekaralności. Chodzi o bezpieczeństwo najmniejszych, tych najbardziej niewinnych. Jaki w tym jest problem, skoro, tak jak podkreślę, nawet Rzecznik Praw Dziecka chciał, żeby ta ustawa była zawetowana. Ale chciałbym tutaj nawiązać do czegoś innego, do czego, co powiedziałem przy wstępie. Ten rząd będzie miał nie lada problem z całą kancelarią Karola Nawrockiego, z całą kancelarią pana prezydenta. No bo moi drodzy, oni muszą pisać dobre projekty, bo prezydent pokazał, że nie będzie patrzył na to, że rośnie mu licznik, statystyka dotycząca złożonych wet. Po prostu, jeżeli ustawy będą słabe, nie będzie ich podpisywał. Piękny komentarz przeczytałem jednego z was tutaj na kanale. Wreszcie Polska ma gospodarza i może tak do tego trzeba podejść, że wreszcie Polska ma gospodarza, prezydenta, który nie będzie podpisywał bubli prawnych, ustaw, które są źle napisane, napisane po złości, napisane niedołężnie, napisane z wadami prawnymi, albo napisane w taki sposób, że mogą wpływać na nasze bezpieczeństwo, jak choćby ta kwestia magazynowania zapasów ropy i gazu poza granicami Polski. Nie będzie Karol Nawrocki czegoś takiego podpisywał. Rząd musi i Sejm bardziej postarać się o jakość ustaw, tak? I to jest ten tor przeszkód, który zastawia teraz kancelaria prezydenta, bo jeżeli oni dalej będą tak solidnie pracować, jak przez ten miesiąc, jeżeli dalej będą sprawdzać punkt po punkcie każdą ustawę, uzasadniać jej weto, uzasadniać dokładnie punkt po punkcie, dlaczego któryś ten czy ten przepis jest zły i prezydent tego nie podpisze, to ta kancelaria to po prostu będzie złota ochrona, taka armia, husaria pana prezydenta Karola Nawrockiego, która chroni Polskę przed wprowadzeniem złych przepisów. No to jest gospodarz, to rzeczywiście to się broni, szanowni państwo. A jednocześnie sam Karol Nawrocki pokazuje, że nie jest bierny. W tym tygodniu, też pod koniec tygodnia, pan prezydent Karol Nawrocki podpisał projekt inicjatywy ustawodawczej dotyczący ustawy o utworzeniu Funduszu Rozwoju Technologii Przemysłowych. 5 miliardów złotych na naukę chciałby pan prezydent przeznaczyć w ramach tego superfunduszu. Oczywiście złoży projekt do Sejmu. Też chciałby pan prezydent powołać we wrześniu Radę do Spraw Nowych Technologii, czyli Karol Nawrocki widzi, jak to jest ważny obszar, ile tu można zyskać, tak? Ile można na budowaniu nowych technologii, budowaniu innowacji, jak na tym można zwyciężyć. No przecież jedzie też pan prezydent teraz, już za kilka dni do prezydenta Donalda Trumpa. Z całą pewnością te nowe technologie też się tam pojawią na stole. Pamiętamy też inicjatywę pana prezydenta, kiedy jeszcze był kandydatem na prezydenta, kiedy właśnie rozmawiał z Trumpem o uwolnieniu tej możliwości kupowania chipów od Stanów Zjednoczonych w nieograniczonej ilości. To się udało zrobić. Widać, że w tym obszarze technologicznym Karol Nawrocki chce być aktywny. Zobaczymy, co z tym zrobi rząd. Czy to oczywiście uwali, czy nie uwali. Też ciekawe, kto mógłby być wtedy, jak to rząd by zatwierdził ten projekt, kto byłby prezesem takiego funduszu, bo jak też ktoś z tej koalicji, kto miałby marnować te pieniądze, to może też wtedy nie warto. W każdym bądź razie mamy gospodarza i to naprawdę może się podobać. Dajcie znać, co myślicie o sprawie. Do zobaczenia.